Bardzo proszę, pan poseł Sośnierz.
Dziękuję. Ja mam mieszane uczucia co do tego, nad czym dzisiaj obradujemy. Z jednej strony ja oczywiście nie jestem z tych ekofanatyków, prawda? Uważam, że to lasy są dla ludzi, a nie ludzie dla lasów i tak słuchając pani poseł Lenartowicz, nie mogłem jednak nie myśleć, tak nie da się ukryć, że pani nie nadawała do nas szałasu, tylko z domu. Ten dom też, tam kiedyś rosły jakieś drzewa, jakiś niejeden chroniony gatunek pewnie miał tam siedliska i to wszystko zostało wycięte po to, żeby pani poseł miała gdzie mieszkać.
Akurat nic nie było wycinane na tym terenie.
Nie przerywamy sobie, bardzo proszę.
No nie, no.
No tak, ale przepraszam,
Jestem pewien, że w bliższej lub dalszej przeszłości rosła tam pierwotna puszcza o wysokich walorach przyrodniczych.
pan poseł się odnosi personalnie i to jest nieładne.
Pani poseł Lenartowicz, miała pani głos. W tej chwili ma głos pan poseł Sośnierz. Nic nie słyszymy z tej dyskusji. Bardzo proszę, pan poseł.
Więc oczywiście wiele razy trzeba poświęcić jakiś kawałek lasu po to, żeby polepszyć życie ludzi. I takie wykłócanie się o każdy skrawek uważam za niewłaściwe. Z drugiej strony to uzasadnienie, które się tutaj koncentrowało tylko na tym samochodzie, prawda, tam z każdej strony fotografowanym, no budzi właśnie moje pewne zastrzeżenia. Po pierwsze, samochód elektryczny jest raczej niepraktycznym wynalazkiem, który się sprzedaje dlatego, że państwo do tego dopłaca. Jak państwo przestanie dopłacać, to się też pewnie przestanie opłacać produkowanie tych samochodów, więc to jest taka dziedzina, która jest zależna od pewnych regulacji państwowych, które po prostu siłą wycinają konkurencję ze strony silników spalinowych. A druga kwestia, że jak tak patrzę, no to po raz kolejny państwo polskie ściele czerwone dywany, jak tylko przyjedzie do nas inwestować Chińczyk czy Koreańczyk, a jednocześnie jak w stosunku do Polaków to pan prezes mówi, że jak sobie nie dajecie rady z tymi podatkami naszymi, z tym gąszczem przepisów, z tą biurokratyczną dżunglą, przez którą się musicie przedzierać, to widocznie się nie nadajecie do biznesu. No Chińczykom tak nie mówi. Nie mówi, panie Chińczyku, jak pan sobie nie dasz rady w naszej biurokratycznej dżungli, pan sobie nie zamienisz tego lasu jakoś tam zgodnie z obowiązującym prawem, to pan sobie widocznie się nie nadajesz do produkowania samochodów u nas. Tylko nie, no w podskokach zmieniamy ustawy, prawda, ścielemy właśnie dywan. Nie pasuje panu ta regulacja? Natychmiast, panie Chińczyku, uchwalamy nowe przepisy. Dla polski przedsiębiorca nie może liczyć na takie względy polskiego państwa. A już zwłaszcza mnie to martwi, że to właśnie, nie wiem, czy kapitał chiński to jest akurat najlepsze rozwiązanie dla nas, no ale to już nie państwo rzeczywiście nie powinno się w to wtrącać, to może nie moja sprawa. Natomiast z całą pewnością no, razi mnie to, że państwo polskie w tak nieadekwatny sposób stosuje tak podwójne standardy wobec własnych przedsiębiorców i wobec innych, a potem dziwimy się, że mamy problem z polskim przemysłem, że musimy coś tam repolonizować na siłę, prawda, poprzez de facto upaństwawianie. No to jest właśnie skutek tej polityki, która inwestorów z zagranicy traktuje lepiej niż własnych. Dziękuję.